Cześć, ja mam na imię Monika, a to jest podcast i kanał YouTube'owy Fiszkowa kartoteka. Tutaj opowiadam o książkach, o różnych czasami innych okołoksiążkowych tematach, a dzisiaj będzie rozmowa, to znaczy ja będę prowadzić monolog do Was i w sumie też trochę dla siebie o trylogii. Trylogii Virginie Despentes, której nazwisko prawdopodobnie wymawia się troszkę inaczej, ale będzie to książka Vernon Subutex, Subutex i trylogia składa się z trzech tomów zatytułowanych Vernon Subutex jeden, dwa i trzy. Wszystkie te książki zostały wydane we Francji i trochę o współczesnej Francji opowiadają. I to, co opowiadają, to jest dosyć smutna i gorzka konstatacja, ale nie zrażajcie się do tego, bo to jest fantastyczna e, książka. I chcę Wam troszkę opowiedzieć o tym, dlaczego jest to fantastyczna książka, co mi się w niej podobało i dla kogo uważam ta książka może się nadać. Więc zacznijmy od książki pierwszej. Vernon Subutex, tom pierwszy, został wydany we Francji w dwa tysiące piętnastym roku i jak głosi tutaj okładka polskiego wydania, to największe wydarzenie literackie dwa tysiące piętnastego roku we Francji. Książka wydana została w tłumaczeniu i, znaczy w tłumaczeniu Jacka Giszczaka i właściwie wszystkie trzy książki zostały wydane w tym tłumaczeniu pana Jacka Giszczaka i wszystkie trzy książki zostały wydane w jednym wydawnictwie, wydawnictwie otwartym. Co bardzo mnie cieszy, bo jest to bardzo spójne też um, wizualnie wydanie, więc super, że nie mamy trzech różnych zupełnie okładek, trzech różnych e, wielkości książek, bo to się też czasami zdarza na polskim rynku wydawniczym. O czym tutaj jest mowa w tej książce? A właśnie, bo zaczęłam od tego, że książka została wydana w dwa tysiące piętnastym roku we Francji i niestety dzień wydania tej książki, data tego dnia wydania, czyli siódmego stycznia dwa tysiące piętnastego roku, ta data jest również datą bardzo znanego, głośnego na cały świat zamachu we Francji, zamachu w Paryżu w wydawnictwie Charlie Hebdo, czy też Hebdo, czyli takim zamachu terrorystycznym, w, którzy, w którym zginęli dziennikarze właśnie tego wydawnictwa, tamtej gazety, magazynu Charlie Hebdo.
Prawdopodobnie słyszeliście o tym, że wtedy ten atak podobno był odpowiedzią na karykaturę zamieszczoną właśnie w tym magazynie, w tym czasopiśmie, karykaturę, która była wymierzona i ośmieszała muzułmanów. Tak przynajmniej z tego, co kojarzę, to o to chodziło właśnie i właśnie islamskie jakieś bojówki terrorystyczne postanowiły zemścić się za tę karykaturę i w tym zamachu, chociaż nie tylko w tym zamachu, ale ten zamach właśnie w tym wydawnictwie rozpoczęły chyba dwudniowe albo trzydniowe zamachy właśnie w, właściwie w całym Paryżu. I czyli siódmego stycznia ta książka wychodzi i siódmego stycznia jest ten zamach, zamach terrorystyczny, a to będzie miało znaczenie później, o czym też wspomnę. No i ta książka wyszła we Francji i to nie jest debiut autorki. Autorka jest dosyć znaną pisarką, ale także producentką filmową i chyba sceno, scenopisarką, jeśli się nie mylę. W każdym razie nie jest nikim nieznanym zupełnie we Francji, więc to nie jest jej debiut. W tej książce, wydaje mi się, że to jest jednak najbardziej znana jej książka. W tej książce i chyba jedyna, która wyszła w Polsce, ale nie dam sobie nic uciąć. Tutaj poznajemy Vernona, czyli bohatera tytułowego, który jest pięćdziesięcioletnim sprzedawcą płyt w Paryżu. Z tym, że były to płyty, z tego co kojarzę, to nie tylko winyle, ale także, ale także takie płyty C D po prostu. Natomiast poznajemy go w momencie, kiedy musiał już zamknąć sklep i tak naprawdę już od kilku miesięcy ten sklep z płytami nie działa, no bo wiadomo, dwa tysiące piętnasty rok to już jest taki moment w czasie, kiedy dosyć dobrze rozwinęły się serwisy streamingowe i muzykę się słucha już nie z płyt tak naprawdę, tylko gdzieś w internecie, z różnego rodzaju odtworzeń takich cyfrowych. No więc płyt nie, ten, ten sklep z płytami nie miał racji bytu. Vernon zam-, zamknął swój sklep, który nazywał się Revolver. No i wyprzedawał swoje kolekcje płytowe różnym kolekcjonerom na całym świecie i jeszcze z tego się utrzymywał. Ale w tym momencie, kiedy go poznajemy, okazuje się, że już nie ma kasy na wynajmowanie mieszkania, bo co jest jeszcze ciekawe, to właśnie to, że on się nigdy nie ustatkował. Nie miał własnego mieszkania, cały czas wynajmował, nie miał własnej rodziny, całej takiej stałej rodziny. Zawsze miał jakieś um, dziewczyny swoje, z którymi utrzymywał dłuższe bądź krótsze relacje, ale z reguły raczej krótsze. No i nie ma żadnych dzieci. Przynajmniej nic o tym tutaj nie ma, nie ma mowy w tym, w tej książce. I kiedy poznajemy go właśnie Próbuje znaleźć pieniądze na kolejny czynsz, na opłacenie kolejnego czynszu, no ale niestety nie udaje mu się to i w pewnym momencie zostaje eksmitowany. Trafia w takim momencie tak naprawdę do swojej pierwszej e, dziewczyny, czy też jakiejś tam dziewczyny z przeszłości. Próbuje się u niej zatrzymać, dziewczyna go mm, przenocuje na jedną noc, ale później musi, mówi mu, że musi sobie znaleźć jakiś inny lokal. I faktycznie Vernon tak z dnia na dzień szuka sobie po prostu kolejnych znajomych, kolejne były dziewczyny i jakichś, nie wiem, starych przyjaciół, u których jest w stanie się przenocować, czy to na jedną noc, czy na więcej. I tak w ten sposób poznajemy całą plejadę wielu postaci, różnych, różnistych. Bo tak naprawdę w momencie, kiedy Vernon prowadził swój sklep z płytami, to tam poznawał różne towarzystwo, które było bardzo skoncentrowane naokoło muzyki. Byli to producenci muzyczni, jacyś menedżerzy, nawet gwiazdy muzyczne, jacyś ludzie, którzy po prostu mieli zajawkę na muzykę, lubili kupić jakąś dobrą płytę, żeby im Vernon doradził, więc ma tych znajomych sporo i właśnie oni się wszyscy kręcą tak w tym światku takim muzycznym. No i w ten sposób właśnie poznajemy też te postaci tych znajomych, u których Vernon nocuje. Poznajemy tutaj i jakiegoś producenta filmowego, jakąś właśnie dziewczynę z wysokich sfer, z dziewczynę, która nie jest tak super dobrze sytuowana, a to maklera giełdowego, a to jakąś gwiazdę porno, a to jakiegoś profesora akademickiego, a to jakiegoś właśnie menedżera muzyki, byłej gwiazdy Aleksandra Blicza, jeśli dobrze pamiętam, Aleksandra Blicza. No i mamy tutaj naprawdę całą plejadę gwiazd. I od różnych zawodów, przez różne klasy społeczne, ale także przez różne tak naprawdę rasy i poglądy. Bo mamy tutaj i transseksualistkę, i homoseksualistów, i neonazistów, wręcz takich faszystów, i prawicowe poglądy, i lewicowe poglądy. Mamy tu także islamist, znaczy nie wiem, czy islamiści to dobre słowo, ale mamy muzułmanów na pewno. Mamy nawet gwiazdę porno, byłą gwiazdę porno, więc jest tutaj tego sporo. I tutaj świetnie jest też pokazane to zróżnicowanie kulturowe we Francji, ale także różne poglądy, które w tym wielkim kraju, i chociaż mamy tutaj raczej mowę o Paryżu, bo to wszystko dzieje się w stolicy Francji, to tutaj właściwie wszystko się tak mm, kitwasi w tym tyglu kulturowym. I mamy tutaj właśnie pokazane te poglądy. Ale to mamy to przez to pokazane, ponieważ każdy rozdział jest oddany w ręce i w, właściwie w w usta każdej z tych pojedynczych postaci. To znaczy, że każdy rozdział to zupełnie inny, inna narracja innego bohatera. Mamy tutaj właśnie, że każdy z tych bohaterów, o którym mówiłam, ma oddany przynajmniej jeden rozdział dla siebie i w tym rozdziale opowiada o sobie, o swoim życiu, o swojej sytuacji socjoekonomicznej, o swoich poglądach, o swojej przeszłości, ale także o planach na przyszłość. I to się może trochę wydawać takie niezbyt ciekawe i takie sztuczne trochę, ale właśnie autorka w bardzo umiejętny sposób prowadzi tą narrację i ona nie jest absolutnie nudna, nie wydaje się sztuczna, a ponadto każda z tych, każdy z tych rozdziałów i każda narracja osobna każdej z tych postaci pcha fabułę do przodu. To nie jest tak, że po prostu one są oddane, ten, te, te rozdziały są oddane postaciom i po prostu nic się nie dzieje, tylko cały czas się właśnie coś dzieje w tej fabule. Co jest jeszcze interesujące, że ta postać główna, czyli Vernon Subutex, znał się też kiedyś z takim bardzo znanym piosenkarzem francuskim i ten piosenkarz francuski wręczył mu kiedyś kilka swoich taśm, takich kaset nagranych ze swoim jakimś um, spowiedzią swego rodzaju, jakimś takim testamentem, a niedługo później umarł śmiercią tragiczną. No i są osoby, które tych kaset szukają. A ponieważ Vernon przemieszcza się właściwie niemalże z nocy na noc, mieszka gdzie indziej, to trudno go znaleźć. No i te osoby mają utrudnione, um, utrudnioną tutaj sytuację i te poszukiwania jego. No i to też jest super ciekawe, bo to nie tylko jakby tutaj mamy te perypetie Vernona, jak czy mu się uda kolejne mieszkanie znaleźć, ale także właśnie te poszukiwania Vernona przez osoby, które mu albo <laughs> źle życzą, albo po prostu chcą go przynajmniej z tych taśm, nie wiem, czy pozbawić, czy chociażby kupić je od niego, ale w każdym razie pozyskać. No i mamy tutaj właśnie taką bardzo, bardzo dynamiczną powieść z bardzo dosadnymi miejscami, wypowiedziami bohaterów i jest to świetna, jak dla mnie, wiwisekcja społeczeństwa obecnego, takiego zachodniej cywilizacji, bo nie tylko francuskiej, ale takiej, gdzie mamy bardzo mocno spolaryzowane poglądy. Mamy tutaj naprawdę bardzo niektóre radykalne poglądy. Bardzo możecie przeczytać tutaj poglądy i antysemickie, i jakieś takie bardzo mocno rasistowskie. Ale mamy też tutaj postać um, takiego najemnej um, trollerki <laughs> internetowej, która potrafi, która najmuje się do tego, żeby zniszczyć kogoś w internecie.
Jest to dość drastyczne miejscami, w sensie nie takim um, plastycznym, że ktoś kogoś zabija, tylko po prostu drastyczne są tutaj niektóre te wypowiedzi i takie mogą być aż takie um, zaskakujące przez tą swoją radykalną wymowę. Ale to jest kapitalna powieść i tak jak mówię, strasznie, ale też strasznie szalenie, może strasznie to złe słowo, ale szalenie dynamiczna. No i kończy się pierwszy tom tym, że w którymś momencie Vernon no, już nie może znaleźć mieszkania i trafia na ulicę. I o tym jest już cała druga część, czyli Vernon Subutex numer dwa, tom drugi, w tym samym tłumaczeniu, w tym samym wydawnictwie. I tutaj mamy już troszeczkę spokojniejszą akcję, chociaż cały czas polega na tym samym, że z rozdziału na rozmiar, rozdział przenosimy się do umysłu kolejnego bohatera, bohaterki i jej ustami poznajemy dalsze wydarzenia, ale też dzięki temu poznajemy jej lub jego poglądy na świat i, i różnego rodzaju wydarzenia. Tutaj, tak jak mówię, jest to mniej dynamiczna akcja i troszeczkę jakby już oddalona od Vernona, choć, chociaż cały czas akcja toczy się naokoło niego. Tutaj mamy poszukiwania Vernona, bo jego przyjaciele nagle się okazało, że jakoś się tak zintegrowali w, w swoich poszukiwaniach Vernona. Chcą go jednak uratować i nie chcą, żeby on mieszkał na ulicy. Szukają go, ale są też osoby, które szukają tychże kaset, o których wspomniałam wcześniej. Więc mamy tutaj już niemalże mm, kryminał się robi, bo tutaj mamy takie poszukiwania mm, właśnie konkretnej postaci. Nie wiemy, co się stało i tak dalej, i tak dalej. Cała duża, duża część tej powieści dzieje się również właśnie w takim, w, w poszukiwaniu, w takiej tajemnicy, co się wydarzyło i tak dalej. I to jest super ciekawe i intrygujące i naprawdę chce się prze-, po-, poznać, co się dalej wydarzy. I, i to wciąga niesamowicie, chociaż tak jak mówię, ta akcja jest tutaj zdecydowanie mniej mm, dynamiczna. Ta trzecia część yy, wyszła, a właśnie, bo jeszcze powiem, że ta druga część we Francji wyszła jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku jesienią. Nie pamiętam dokładnie którego miesiąca, ale jesienią, czyli w dwa tysiące piętnastym roku w styczniu wyszła pierwszy tom, wyszedł pierwszy tom, w dwa tysiące piętnastym roku w sty-, jesienią wyszedł drugi tom, a tom trzeci został wydany dopiero w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli dwa lata po tych pierwszych tomach, a także dwa lata po e, serii ataków terrorystycznych we Francji i w Paryżu głównie, o których prawdopodobnie też słyszeliście. W dwa tysiące piętnastym roku w listopadzie przeprowadzono, w, chyba trzynastego listopada na czternastego listopada przeprowadzono serię takich zorganizowanych ataków terrorystycznych w różnych dzielnicach Paryża, w których zginęło około stu osiemdziesięciu chyba osób, jeśli dobrze pamiętam. Najbardziej znaną, znanym takim wydarzeniem z tej jesieni dwa tysiące piętnastego roku w Paryżu był atak na teatr Bataclan, jeśli to się tak wymawia. I cały Paryż wtedy, i właściwie cała Europa żyła tak naprawdę tymi zamachami terrorystycznymi. Widzieliśmy niemalże mm, takie relacje na żywo w social mediach, w, również w tych tradycyjnych mediach widzieliśmy relacje świadków i no, a także ofiar tych zamachów terrorystycznych. I te zamachy terrorystyczne znalazły swoje odzwierciedlenie w tej książce, w tym trzecim tomie. Tak jak mówiłam, pierwszy tom został wydany równo z atakiem terrorystycznym na wydawnictwo Charlie Hebdo i później te zamachy terrorystyczne znalazły się w trzecim tomie i ta atmosfera takiego zagrożenia, przestrachu, która towarzyszyła prawdopodobnie wszystkim Francuzom wtedy, którzy mieszkali właśnie we Francji, a w Paryżu w szczególności, jest tutaj w tej książce bardzo dobrze oddana. Tutaj ta książka chyba jest najbardziej spokojna ze wszystkich trzech tomów, ale jednocześnie gdzieś czuć taką podskórną niepewność, taką, taki strach i lęk, który towarzyszył prawdopodobnie mieszkańcom Paryża. Gdzieś cały czas jest to poczucie zagrożenia. Plus no jest tu cały czas właśnie to, z czego kojarzymy pierwsze dwa tomy właśnie Vernona, czyli właśnie to przeskakiwanie z głowy do głowy bohaterów i bohaterek opowieści. Tutaj mamy zdecydowanie więcej czasu poświęconego właśnie tej sytuacji muzułmanów we Francji. Jest tutaj dużo y, takich relacji właśnie ze strony osoby pochodzenia muzułmańskiego, pochodzenia arabskiego, ale także dużo jest mowy innych bohaterów na temat tych wydarzeń terrorystycznych oraz na temat samej mniejszości muzułmańskiej w, we Francji, co oni myślą na ten temat i jak się w kontekście właśnie tych zamachów, jak się czują teraz w otoczeniu osób właśnie z pochodzenia muzułmańskiego, o, o, o takich właśnie rysach twarzy na przykład. Jest to drastyczna powieść, kiedy się wie o tych wydarzeniach, ale mało jest tutaj takich drastycznych wydarzeń, więc, więc to jest jakby takie trochę dziwne, bo wie, wiedząc o tych wydarzeniach, że coś się tam wydarzyło, no nie mamy tutaj jakichś takich drastycznych i plastycznych opisów, nie wiem, umierających ludzi i tak dalej, ale mamy ten, to poczucie zagrożenia, więc to jest gdzieś tam obecne w tej powieści.
W ogóle w trakcie tej powieści trzeciej, czyli tego trzeciego tomu, miałam cały czas takie wrażenie, nie wiem, czy kojarzycie taki serial Sześć stóp pod ziemią i był tam ostatni odcinek, w którym tak naprawdę chyba ostatnie dziesięć minut to było takie zakończenie, w którym w bardzo przyspieszonym tempie poznajemy dalsze losy wszystkich bohaterów. I tutaj też miałam takie poczucie. Tutaj w tej książce, w tym tomie trzecim zostają pozamykane różne wątki. A końcówka jest szczególnie właśnie takim przyspieszeniem akcji. Tutaj potrafi w tej książce w trzecim tomie, jak tutaj właściwie akcja dzieje się z minuty na minutę, z dnia na dzień i w pierwszych właściwie dwóch tomach, to w trzecim tomie czasami akcja potrafi się przenieść w czasie o kolejne trzy miesiące do przodu, a nawet pod koniec o kilkadziesiąt lat nawet do przodu, więc to tu jest takie przyspieszone tempo i zamykanie wątków właśnie mm, przez autorkę, co jest bardzo zgrabnie zrobione yy, i też bardzo ciekawie. Yy, Ogólny wydźwięk tych wszystkich powieści jest dość gorzki. Raczej nie jest to powieść, która daje dużo nadziei. Nie ma też tutaj jakichś jasnych porad, co należy zrobić, żeby doprowadzić do zgody i zmniejszyć tą polaryzację i te ekstremizmy, które są obecne w, w tamtych czasach były obecne, ale myślę, że one wcale jakoś szczególnie się nie zmniejszyły do dwa tysiące, do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Więc tu nie ma ani jasnych rozwiązań, ani jakichś porad na to, ani nie ma też jakichś, bo tak jak mówiłam, no przyspiesza tutaj akcja na koniec i kończymy dość daleko w przyszłości od naszych czasów. E, więc nie ma tutaj nadziei, ale z drugiej strony jest to świetna powieść. A jeszcze coś ciekawego chciałam powiedzieć i dla kogo na przykład ta powieść będzie dobra, cała ta trylogia Vernona Subutexa, dla tych, którzy lubią na przykład Michela Houellebecqa. Jeżeli podobała, podobają Wam się książki Michela Houellebecqa, szczególnie wzięłam tutaj książkę Uległość, bo to jest bardzo podobny temat. Tutaj też jest, teraz nie pamiętam z którego roku jest ta powieść, ale ona na pewno nie była stara bardzo. Mam wrażenie, że ona powstała również na, w podobnych czasach jak w dwa tysiące piętnastym roku. No właśnie, ona, to są powieści właściwie równorzędne ze sobą, wydane w tych samych mniej więcej latach i dlatego chyba też podobne tematy podejmują. W ogóle ten trzeci tom to nie tylko ataki i zamachy terrorystyczne, ale także duże takie poruszenie w, we Francji. Tam było bardzo dużo poruszenia takiego um, obywatelskiego, że tam było bardzo dużo um, protestów na ulicach.
I jeżeli Wam się podobała właśnie uległość Houellebecqa i ten wydźwięk tutaj Houellebecqa też nie jest wcale radosny i pełen nadziei, wręcz przeciwnie. Jest to dość gorzka powieść w wymowie. No i tak samo tutaj, no nie znajdziecie i nie, nie jest to pokrzepiająca trylogia, a raczej właśnie taka dość gorzka konstatacja o dzisiejszych czasach. Um, ale bardzo, bardzo Wam serdecznie polecam. To jest świetna książka o współczesnym społeczeństwie, o polaryzacji, o ekstremizmach, o trudnościach w porozumiewaniu się i o pewnych konsekwencjach, jak pewne rzeczy typu konsolidowanie bogactwa w rękach nielicznych osób potrafią doprowadzić do frustracji w pozostałej części narodu. No jednak jest coś takiego i mm, takie y, duże kontrasty y, no niestety prowadzą do dużych frustracji w, w ludziach. Więc no, musi dojść do jakichś zmian, jeżeli chcemy, żeby naprawić sytuację. Ja chyba na tym skończę, bo nie mam za dużo więcej do powiedzenia na temat, na temat tych książek. Ja Wam bardzo polecam książki Virginie Despentes um, i Vernona Subutexa. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Jeśli tak, to kliknijcie kciuk w górę. Jeśli tak, to kliknijcie zasubskrybuj ten kanał. Powiedzcie ludziom innym o tym kanale i dajcie znać, czy czytaliście Vernona Subutexa. A jeżeli nie, to czy Was <laughs> zachęciłam, czy niespecjalnie, bo może nie macie ochoty na przykład na tak przygnębiającą lekturę, ale pełną dynamizmu i tak naprawdę miejscami szalenie zabawną, to też trzeba przyznać. No więc cóż, dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.